Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć jak zawsze ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem zajmiemy się pewną propagandą już uprawianą na zaś przez e, lewackie środowiska, że Stany już miały plan, zwłaszcza ta nowa straszna administracja, co nadeszła, żeby wyssać przemysł z Europy, wzmocnić się kosztem starej, moralnie wyższej, wspaniałej Europy i przygotować się do konfrontacji z Chinami. Spokojnie, jak słyszymy takie wieści, jak one sobie gruchają tu i ówdzie, zawsze usiądźmy i zacznijmy analizować. Jakie są warunki dla rozwoju przemysłu w obecnej Unii Europejskiej? To każdy ślepy powinien widzieć. Zbyt wszystko przeregulowane, głupie agendy jak ten zielony wał wpychane, nierealne wymagania, urzędnicy już dawno odlecieli, zapomnieli w ogóle o rzeczywistości, jakiś dobrostan zwierząt, jakieś inne wymogi też i w hodowli roślin yy, holendarne, otworzenie się na rynki południowoamerykańskie i na rynki holdingów działających na, na Ukrainie, a w zasadzie na tym, co z Ukrainy zostanie, yy, zarżnie totalnie europejskie rolnictwo, spowoduje też, jeśli to się stanie, brak zapotrzebowania na maszyny rolnicze, czyli znowu europejski przemysł dostanie po, po kulach. I widzimy, jak to wszystko wygląda, że kraje Unii Europejskiej przez ostatnie kilkadziesiąt lat same sobie problem narobiły, ich elity. Przez to, że zwłaszcza przemysł motoryzacyjny i maszynowy niemiecki nie może już konkurować ze swoimi odpowiednikami północnoamerykańskimi czy azjatyckimi, czy nawet, jak już tutaj mówię, wyświechtany przykład, Etiopia już produkuje swoje samochodziki, więc konkurencja jest spora. Gratulujemy Etiopczykom. I widzimy, że da się. Można produkować? Można. Można mieć swój przemysł? Można. Tylko nie można się przeregulować. I, w, i głupich, idealistycznych ideałów pchać w życie, motywowanych jakąś ideologią i chciwością jednocześnie. Bo zazwyczaj za każdą ideologią w większości przypadków idą jakieś interesy, jakiś hajs. I, i to duży. Dlatego widzimy, że otwarcie się na te rynki południowoamerykańskie czy na rynki z tego, co zostanie po Ukrainie, jest związane z tym, że jest umowa, wiemy jak to z umowami, że oni nam dostarczą jedzonko, a yy, oczywiście ono jest tańsze niż to europejskie, tak niby ma być w umowie, a yy, Europa Zachodnia, zwłaszcza Niemcy, ich przemysł dostarczy im swoją maszynerię i oni będą ją kupować. No, mówiły jaskółki, że niedobre są spółki, to już wiemy. Plus kraje Ameryki Łacińskiej, oczywiście nikomu tego nie życzymy, ale nie są zbyt stabilne, wystarczy jeden zamach stanu i już polityka całego kraju zmienia się w ciągu dnia, czyli nie będzie dostaw, albo tym bardziej im tego nie życzymy, jakaś duża katastrofa naturalna, już dostaw do Europy nie będzie i będzie wielki głód, jak na przełomie lat dwudziestych, trzydziestych w, soc- w socjalistycznej Ukraińskiej Republice Radzieckiej. No, socjalizm znaczy tylko jedno. Bieda, głód, problemy i nienawiść. Jest sobie taki Włoch tam pracujący w tych strukturach Unii Europejskiej, jeśli to, co oni robią, można nazwać pracą, to można powiedzieć pracujący. Niestety mój imiennik, pan Mario Draghi, który dobrze zdiagnozował e, kondycję europejskiej gospodarki, w zasadzie gospodarki Unii Europejskiej, gospodarek, trzeba by było powiedzieć, no jest bardzo źle. E, straciliśmy jakąś innowacyjność, nie umiemy nadgonić z wyścigiem, e, bardzo wysokie koszty produkcji, pracy i tak dalej, i tak dalej. No ale rozwiązania, jakie pan Mario zaproponował, to typowe rozwiązania mózgu socjalistycznego, <laughs> będące w zasadzie wyrażeniem zasady, która mówi, jak socjalizm nie działa, potrzebujemy więcej socjalizmu. I tutaj starsi pamiętają takie zawołanie w latach osiemdziesiątych. U nas socjalizm tak, wypaczenia nie. A ktoś robiąc to hasło z premedytacją, albo był już tak zindoktrynowany, że nie zdawał sobie sprawy, zapomniał o tym, że jednym wielkim wypaczeniem jest właśnie socjalizm, dlatego socjalizm nie. I tutaj Europa właśnie, Unia Europejska i jej elity mają ten problem, że raz, że są powiązane wielką kasą, dwa, już są tak zindoktrynowane, że myślą na tej zasadzie socjalizm tak, wypaczenia nie. Dlatego z rozpaczą szukają rynków zbytu w Ameryce Południowej, czy możliwości produkcji gdzieś tam taniej na Ukrainie i myślą, że jakoś to będzie działać. No jakoś, tylko teraz pytanie, jakie to jakoś przyniesie konsekwencje? Ja odpowiem tragiczne. I dlatego nie ma co ulegać propagandzie, że tutaj źli Amerykanie wysysają przemysł europejski. Tak na podsumowanie tego filmu powiem. Nie ma co się dziwić, że tak się dzieje. Albowiem te firmy, które jeszcze w Europie przetrwały i chcą coś produkować, szukają rynków, na których mogą się rozwijać. Jest mniej biurokracji, mniej ograniczeń, mniejsze koszty pracy, mniejsze koszty surowców i łatwiej jest swoje produkty sprzedać na rynku. To nie jest tak, że zła administracja w Waszyngtonie chce nagle wyssać piękną, wspaniałą i wysoką moralnie Euro- Europę i sprowadzić do parteru. Nie. Europa się sama sprowadziła socjalistycznymi regułami do parteru i sprowadza się do niego dalej. Jak będzie dalej, zobaczymy. Ale na razie tak to wygląda.
Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.